Już? Szanowni Państwo, kochani moi, chcę teraz powiedzieć o osobach bezrobotnych, emerytach, rencistach, o wszystkich ludziach, o młodzieży, którzy wyjeżdżają za granicę. Serce mi się kraje. Jak co wyrabia Ewa Kopacz, premier, Władysław Kosiniak-Kamysz. Panie ministrze pracy i polityki społecznej, to ja pokazuję dla pana. Ja kiedyś przywiozę te miedziaki dla pana i na biurko sypnę. W ręku trzymam. To jest śmiechu warte.
Śmiecie.
To jest śmiecie. Zobacz pan. Zobacz pan, to śmiecie. Tu będzie 12 zł czy na 10 zł będzie. To ja więcej jak zaniosę na złom te miedziaki, to ja więcej wezmę. Ja więcej wezmę. Jeszcze chcę poruszyć. Szanowny panie ministrze pracy, Kosiniaczku, Władysławie, Kamyszku. Przyjdzie na pana czas. Przyjdzie na pana czas chyba, żeby wywieźć z tego ministerstwa. Jak ja zostanę prezydentem, to u mnie inaczej będzie. A jeszcze chcę zaznaczyć, że ja otrzymuję tylko 277 zł. I chcę zadać dla pana, panie ministrze pracy. Czy pan by przeżył miesięcznie? Czy pan by, pytam jeszcze raz, czy pan by przeżył miesięcznie? <coughs> A mi trzeba węgiel kupić, drzewa kupić na opał. Remont mieszkania czasami trzeba zrobić, bo sam zostałem. Czy w Polsce powinno być morderstwo? Czy w Polsce nie powinno mopsik zabranie brat, jak brat dla brata pomaga? Gdzie ta ustawa? Czy to policja powinna z mopsikiem przychodzić, zabierać toporek, jak brat rąbał drzewa? Teraz chcę pokazać. Panie redaktorze, odwróć się pan. Z kamerą. O takie wezmę w rękę. Przyniosę. Pokażę panu. To jest do rąbania. Czy dla brata było 51-letniego ciężko przerąbać? Nie. Ja czasami na drobniejszy dla brata przerąbywałem, a brat jeszcze cię nie tylko rąbał. Przyjeżdżali Tu pod pieniek, ten pieniek. Bo brat tu stał i rąbał taką sobie. O, i tego wiaderka rzucał sobie. A jak tylko zobaczy mopsik czy policja na podwórko, na chama. Na bramie była tabliczka napisana. Uwaga, teren prywatny. Nie ma tabliczki. Małgorzata Siebiesiuk zabrała tabliczkę, skradła. Nie tabliczka. Teraz, szanowne państwo, jak ja wygram, bardzo proszę was, bo na dniach w marcu wyjadę do Warszawy po ankiety. Po ankiety na startowanie prezydenta. Ja bardzo proszę, nie uciekajcie do zagranicy. Pomóżcie mnie wygrać. Bardzo was proszę, apeluję do wszystkich, do młodzieży. Nie zwariujcie alkoholem. Nie bądźcie takie chytre na alkohol. Niech was Kopaczówna nie przekupi, tak jak przekupił was Tusk i uciekł i położył lachę na was. I w Unii Europejskiej siedzi. Prezydentem jest Unii Europejskiej. Jaki on prezydent? Jaki? To szkoda słów tylko. Szkoda słów mówić. Ale jak ja będę prezydentem Polski, to ja nauczę ich. One będą wiadomo gdzie. Jest pracy dużo w Polsce. Będą nie maszyny kopać, remontować ulice, tylko oni będą remontować. A łopatki będą, ja już mam dla nich łopatki. Podszykowane. Nie to, że ich będę zawalać, mordować. Nie, bo Pan Jezus powiedział, nie zabijaj. Ale one będą remontować. One będą kopać rowy. Nie koparkami, tylko oni będą kopać. I tak samo będą otrzymywać grosze. Jak tu leżą te miedziaki na krześle, to oni będą te po 5 zł na godzinę otrzymywać. Niech spróbują Kopaczówna i Kosiniak-Kamysz wyżyć za to. Niech spróbuje. Miesięcznie. Szanowne Państwo, kochani moi, teraz chcę powiedzieć, że jak ja wygram wybory, pomożecie mi wygrać wybory na prezydenta RP, ludzie będą mieli inne zarobki. Emeryci będą otrzymywać 4000 miesięcznie.
Teraz praca dla ludzi, którzy będą dobrze pracować. 7 tysięcy będę płacić, a nawet i więcej. A nawet i więcej. Teraz